E, witam w kolejnym odcinku. E, dzisiaj bohaterem jest brzanka. E, Brzanka mszysta. Odmiana barwna brzanki sumatrzańskiej. Naprawdę piękna ryba, stadna. No widzicie, jak wygląda fajnie właśnie w takim dużym stadzie. Ma piękną taką poświatę ciemnozieloną, łuskę błyszczącą. Jest bardzo dekoracyjna. Świetnie się nadaje do akwarium właśnie na przykład z samymi brzanami. Różne gatunki brzanek. Sumatrzańska. Sumatrzańska na przykład świetnie się do tego nadaje. Brzanka różowa, brzanka odeska. Mamy wtedy naprawdę piękny, ruchliwy zbiornik z kilkoma stadami ryb. Może też być sama brzanka mszysta, nie? No też jest ślicznie urządzić zbiornik. Ryba jest yy, wszystkożerna. Nie ma najmniejszych problemów z karmieniem. W tej chwili mamy ładne trzy centymetrowe osobniki do sprzedaży, jak widać na zdjęciach, już duże, ładne ryby, wybarwione. Wielkość zbiornika, no myślę, że tak od czterdziestu do pięćdziesięciu litrów. Jednak to jest ryba, która no rośnie do tych pięciu centymetrów. Nie jest mała, jest bardzo ruchliwa. Temperatura wody, tak myślę, w granicach dwudziestu pięciu stopni, dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć. Wszystko żerne, no zje naprawdę wszystko i to w bardzo dużym, bardzo dużym temperamentem. Widzicie, paluszkiem poruszam, co się dzieje. Ryby już idą do jedzenia, jak piranie. Także naprawdę polecam nawet początkującym akwarystom. Tylko naprawdę nie kupujcie dwóch sztuk. Minimalne stadko to najlepiej osiem dziesięć sztuk, wtedy ta ryba się inaczej zachowuje, nie jest agresywna do innych ryb. Kupując dwie, trzy sztuki, one zaczepiają inne ryby, pływają za nimi. Wtedy ludzie nieraz narzekają, że one są kąśliwe, agresywne. A wszystko zależy po prostu w jakich warunkach i w jakiej ilości są trzymane. Także naprawdę gorąco polecam. Zapraszam na kolejne odcinki i wszystkiego najlepszego. Cześć.